Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús.
Spotykamy dzisiaj Jezusa, który wydaje się być roztrzęsiony, jakby lekko zdenerwowany, jakby się Jezus zderzał w tej Ewangelii, w tej historii z jakąś bezradnością w spotkaniu z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie. Tak wyraża w sposób no nieco gwałtowny, kiedy mówi, no przyszedł Jan Chrzciciel, był ascetą, a wy mówicie, zły duch go opętał. Spotykamy się, spotykacie Jezusa, który je i pije z grzesznikami, celnikami, a wy mówicie, to jest żarłok i pijak. Mówicie, i tak źle, i tak niedobrze. W tym, w tej krótkiej Ewangelii Jezus dzisiaj porusza temat mądrości. Mądrość bez miłości jest bezużyteczna. Tak naprawdę o tym jest ta Ewangelia. Mądrość bez miłości jest bezużyteczna. Nawet czytając Ewangelię, a nie mając miłości w sercu, możemy z tej Ewangelii uczynić kamienie, którymi będziemy rzucać w tych wszystkich, którzy, których uznamy za słabych, albo za grzeszników, albo za niegodnych Ewangelii. To naprawdę jest możliwe. Jezus jakby w tej Ewangelii, w tej historii upomina się o jedną rzecz. Mądrość musi być połączona z miłością. Faryzeusze tej miłości w sobie nie mieli. Oni wykorzystywali swoją mądrość po to, by, by Jezusa pochwycić na słowie, by go złapać w pułapkę. Widzieli znak, ale nie potrafili nic z niego zrozumieć, nie potrafili go odczytać. I ta mądrość na nic im się nie zdała. Stała się tak naprawdę dla nich pewną pułapką, która nie pozwoliła im wejść w relację z Bogiem. To też nam grozi. Zwłaszcza w relacji z naszymi braćmi, z naszymi siostrami, którzy nie podzielają naszych wartości, którzy może nie są wierzący, którzy może nigdy nie poznali Jezusa. My swoją mądrość czasami chcemy wykorzystywać po to, by ich pokonać. Jednak nie, nie wolno w ten sposób. Mądrość ma wtedy wartość, kiedy jest połączona z miłością. Kiedy mądrość ma mnie poprowadzić do tego, bym zobaczył w tym drugim człowieku mojego brata, mojego, moją siostrę. I wtedy będę w stanie rzeczywiście mu jakoś pomóc. Mogę w nim zobaczyć tylko grzesznika, tylko złego człowieka. Ale muszę pamiętać, że Jezus w tym człowieku może widzieć swojego brata, swojego brata umiłowanego, którego chce walczyć, za którego oddał życie. Pomyśl w ten sposób czasami o swoich przeciwnikach. To jest bardzo ważne, żeby od czasu do czasu pomyśleć o swoich przeciwnikach jako o tych, za których Jezus oddał życie, których Bóg nazywa również swoim dzieckiem, a Jezus nazywa swoim bratem. Potrafisz swoich przeciwników nazwać swoim bratem? Czy chcesz się wobec nich posługiwać mądrością pozbawioną miłości? Warto z tą Ewangelią się zmierzyć i zadać sobie to pytanie. Niech ono z nami dzisiaj idzie w ten dzień, niech nam towarzyszy, niech nas weryfikuje.
Domine, Domine Maranatha, veni Domine, Maranatha, Cito veni, Maranatha.